Yo siemano, z tej strony Baxon Beats. Witam serdecznie wszystkich raperów i producentów na moim kanale Baxon Beats Cookin. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam 5 sposobów na lepsze melodie. Zanim przejdziemy do odcinka, możecie zostawić lajka i subskrypcję, a jak chcecie się podzielić swoimi sposobami na lepsze melodie, to najlepsze miejsce jest w komentarzach na dole. Zróbmy tam burzliwą dyskusję. Jedziemy z tym. Yo siemano, witam wszystkich po drugiej stronie, jak to mówią. Zabierzemy się teraz za te 5 tipów, które Wam chciałbym tutaj przekazać. Ja sobie wypisałem je tutaj obok siebie na karteczce, co by nie zapomnieć, pamięć ulotna rzecz. Także przejdziemy sobie spokojnie teraz do FL Studio. Zapraszam wszystkich serdecznie. Jak widzicie tutaj na ekranie mam już 4 akordy. Teorię muzyki i jakieś takie tipy będę jeszcze poruszał w przyszłych tutorialach. Chciałem teraz Wam pokazać po prostu, jak przyprawić swoje melodie. Więc tak, mamy tutaj 4 akordy. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest to skala C moll, czyli smutna. <laughs> Wybierzmy sobie jakiś BPM, powiedzmy 140 i puśćmy sobie tutaj, prawda, te akordy. Jak widzicie, nic nadzwyczajnego, proste akordy. Odpaliłem sobie nawet FL Keys, zmieńmy sobie preset na jakiś, który lubimy. Dark oczywiście. <laughs> Dobra. Ok. Mamy proste akordy i zacznijmy od pierwszej rzeczy, na którą właśnie teraz wpadłem. Jeżeli chcecie dodać sobie coś do tego, żeby brzmiało bardziej epicko, oczywiście polecam. Robię teraz Ctrl Shift i zaznaczam sobie lewym klawiszem myszy wszystko. Shift, przeciągam, opuszczam o oktawę w dół i będzie brzmiało to już zdecydowanie lepiej, bo będą basowe tutaj dodane nuty. Pełniej. I teraz za pomocą myszki, lewy przycisk myszy i scroll w dół, scrolluję je troszeczkę w dół, żeby nie grały tak głośno. Kolejną rzeczą, którą chciałem Wam pokazać do melodii, będzie FL-owski skrót strum. To powoduje efekt prawdziwego grania, powiedzmy, na pianinie. Wiadomo, że nikt nie uderza co do milisekundy w tym samym czasie we wszystkie klawisze, tylko gdzieś te palce się rozjeżdżają. Tak to jest po prostu naturalne. A będziemy dążyć w tej melodii, żeby ona brzmiała jak najbardziej naturalnie. Klikamy sobie Alt i S, wyskakuje nam Strumizer, czyli to jest w moim rozumieniu troszeczkę od też grania na gitarze, strum, wiecie o co chodzi. I ja sobie tutaj mogę dostosować, jak to będzie grało. Ja sobie zostawię tak delikatnie, posłuchajmy. Słyszycie różnicę.
Super. Jako trzeci tip chciałem Wam powiedzieć, żebyście sobie spróbowali zmienić wysokość tej całej jakby melodii. Czyli klikamy sobie Shift, strzałka w górę bądź strzałka w dół. Ja sobie na przykład przetransportuję ją dwa razy w górę, czyli teraz będzie d-moll. Brzmi inaczej. Też ciekawie. Ok. O co chodzi? Po prostu przenosimy to kilka półtonów wyżej, dzięki czemu, albo niżej, dzięki czemu ta melodia zupełnie zmienia swój charakter. Każda skala muzyczna ma swój charakter. Powiedzmy, że teraz są skale molowe, to i tak, i tak w tych skalach molowych są różne charaktery tych skali. Jedna jest bardziej smutna, inna jest gdzieś tam bardziej nostalgiczna i tak dalej, i tak dalej. Można się w to zagłębiać godzinami, ale tutaj akurat w tym przypadku pasuje mi Dis moll i przy tym zostanę. W takiej melodii, gdzie zostają nam same akordy, możemy też pokusić się o dodanie dodatkowej melodii, dodatkowych kilku nut, które urozmaicą brzmienie i dodadzą też jakiś kolejny stopień do tej melodii. Ja tu coś postaram się wyklikać po prostu na szybko. Jak widzimy, piękna kulturka, już od razu to lepiej brzmi. Chciałem jeszcze powiedzieć o kilku rzeczach w sumie, więc pewnie będzie tych tipów więcej niż 5. Jeżeli mamy taką melodię i widzimy, że to jest dość wszystko równo, tutaj okienko velocity, czyli moc uderzania w klawisze. Wiadomo, że te akordy gdzieś tam też osoba nie będzie uderzała z tą samą siłą we wszystkie klawisze, więc możemy je układać ręcznie, czyli zaznaczyć sobie na przykład te dwie i układać je w taki sposób, że ten jest głośniej, ten ciszej, powiedzmy, tak? Zrobię zauważalną różnicę. Słychać tą różnicę. Albo możemy zostawić tak, jak było, kliknąć Alt-R i za pomocą Alt-R mamy tutaj Velocity, możemy sobie pokręcić, dostosować.
Mi się podoba bardziej w górę. Ok, teraz tak, mamy już coś tam pokombinowane. Teraz możemy sobie całą melodię wysłać jeszcze na insert do miksera. I jest taka darmowa wtyczka, która się nazywa iZotope Vinyl. Możecie sobie ją ściągnąć, wpisać sobie iZotope Vinyl Download Free VST, coś tam, coś tam. Ona jest darmowa od firmy iZotope. Za bardzo tutaj nie wgłębiałem się w resztę tych mechanizmów, algorytmów. Jest tutaj jakiś electrical noise, który podnosi gdzieś tam faktycznie ten szum, jakiś dust i tak dalej, i tak dalej. Wolę to zrobić w inny sposób, o którym powiem za chwilę. Ja tutaj głównie korzystam z pokrętła, które można powiedzieć cofa nas trochę w czasie. Więc zobaczmy sobie, jak to będzie brzmiało. Podoba mi się. 1970. Spoko, fajnie. Ostatni tip, pro tip, wiecie, o co chodzi, który doda też pewnej tekstury do melodii i spowoduje, że będzie nieco ciekawsza. Jest to dodanie jakiegokolwiek vinyl noise'u, czyli takiej tekstury właśnie winylowej, jak kręci się płyta winylowa, jest taki specyficzny szum i sobie go wrzucić jako dodatkowy tutaj layer do melodii, ściszyć go tam gdzieś maksymalnie, żeby był ledwo słyszalny. Możecie go wrzucić nawet na ten sam insert, gdzie melodia. Wtedy też nabierze tego charakteru. Przyjemnie. Bardzo fajnie. Coś tam sobie pyrka, prawda? Więc mamy tą melodię. Na szybko, nie mogę się oprzeć, muszę skończyć ten beat. Zobaczymy, co tutaj z tego wyjdzie. Weźmy 808. Ej, no jest to po klasyku, nie chcę tutaj szaleć znowu jakoś super za bardzo.
Yo, wyszedł kozak. Może będę go kończył, może nie, nie wiem. Lubię się po prostu czasami tak pobawić muzą, wiecie, o co chodzi. Dzięki wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że te kulturalne tipy, pro tipy producenckie wam pomogą, żeby wasze melodie brzmiały lepiej, pełniej. Mam jeszcze ich kilka w zanadrzu, ale nie chcę też tego, żeby to wideo było zbyt długie, tylko żebyście coś z tego wyciągnęli. Mam nadzieję, że wam się wideo podobało. Widzimy się za tydzień w czwartek standardowo. Jeżeli zauważyliście w tym odcinku, że o kurde, Baxon, ja mam też jakiś ciekawy sposób na robienie swoich melodii, zostawcie zdecydowanie w komentarzu. Człowiek się całe życie uczy. Ja chętnie bym się czegoś nauczył. Moja wiedza nie jest skończona. Wiadomo, że lepiej się czegoś poduczyć niż stać cały czas w miejscu. Także rozwijamy się, rozwijamy się, świry. Jedziemy z tym cały czas do przodu. Dzięki za oglądanie, widzimy się w następnym wideo w czwartek. Pozdrawiam was serdecznie, życzę miłego weekendu. Gotujcie bity, podrzucajcie je na mojego maila, jak macie taką potrzebę. Pozdro, trzymajcie się z fartem, yo!